Oczywiście w święta sprawiamy przyjemność naszym bliskim, ale też naszym zwierzakom i możemy na przykład kupić dla nich jakieś smakołyki albo gadżety. Natomiast ich właścicieli możemy uradować pięknymi zwierzakami, mniej ożywionymi, na przykład jak tą lampą, albo tutaj Sylwia pokazuje całą kolekcję pięknych figurek z salonu Design Market.
No tak, wielu z nas kocha koty, kocha psy i zobaczcie, taka figurynka kocia, pięknie miaucząca, występuje w różnych tonacjach kolorystycznych również. Ja osobiście jestem wielbicielką tukanów, więc się zaprzyjaźniam z tym pięknym tukanem, który świetnie dzisiaj do mnie pasuje. Oczywiście są pieski, kotki, żaby. Być może po pocałowaniu takiej żaby doznamy jakiegoś olśnienia. Cieszmy się tym, bawmy się, radujmy siebie i naszych przyjaciół, naszą rodzinę, nasze zwierzaki i zapraszamy.